Co to?
Chodźmy stąd może. Głowa chyba małego kota.
Więc ogólnie do niego, do tego Fajfusa skończyliśmy nagrywać odcinek jakoś 20 minut temu. Jest 5:40, więc no zabawnie. Nagrywamy to od północy, czy nawet wcześniej. Idziemy teraz na dworzec, bo można tam usiąść, zgrać materiały na laptop, żeby szczyścić miejsce na karcie i od razu wyślę, bo ma dysk ze sobą Fajfus 1, to od razu mu da materiały, żeby potem się nie prosił mnie, żebym mu wysyłał i pójdziemy nagrywać odcinek do mnie z Randonautiki, ale szczerze mówiąc jestem już totalnie wykończony z sił jakichkolwiek. No ale spróbujemy. Idziemy do pierwszego punktu, tylko że no na moim telefonie nie wiem, czemu ta aplikacja często crashuje. To było gdzieś tam. Radius jest 50 metrów, więc z tego co ogarniam, jesteśmy mniej więcej w radiusie. Tylko że nie mamy dokładnego punktu, bo skraszowało tego aplikacja, więc lecimy tam. Ale tu się zaczyna już robić ciekawy, więc no.
Tak, wszędzie tutaj, jak można zauważyć, są poprzewalane drzewa. Wygląda to mega creepy.
Dobra, wchodzimy tutaj do środka. Punkt jest na tym placu, tam między jednym budynkiem a drugim. Tam widać drugi budynek trochę.
Ja bym wszedł do tego budynku. Zobaczył.
No tutaj właśnie wchodzimy, co nie? Bo i tak zarosła mi tutaj ścieżka. Więc przejdziemy sobie przez ten budynek i wyjdziemy na drugą ścieżkę.
No okej.
Powinna być mniej zarośnięta. Dużo robactwa. Mówiłeś coś?
No, bo tu jest taka dziura, ale nic ciekawego tam nie ma.
Nie, to jest dziura tam. Tam, tam.
No.
Tutaj znowu woda jest, niestety. Zabawne, bo jak pierwszy raz nagrywałem w tej kopalni, to było to nawet nie na moim kanale, więc no. I film obecnie jest, z tego co wiem, na prywatnym. Tam jest Wiktor.
Pozdro. Chodź na dół.
No spoko.
Ja dół.
Tutaj ognisko było palone.
Spoko. Chodź.
No nawet zostały te, pa. Ślady po ognisku.
Chodź, zejdziemy na dół. Uważaj. Nic tu bardziej ciekawego nie ma. Śmieci. Jakieś opony. Wszędzie opony.
No, bo tutaj często palą opony.
Opony. Śmieci są.
Widzisz, tam jest kilka przepalonych lekko opon.
No.
Energetyki jakieś, graffiti. Pewnie tutejsza młodzież się tu schadza i...
Jest kilka ładnych graffiti, tylko zostały zniszczone. Po drugiej stronie, tam gdzie już byłem przed chwilą, i w drugim budynku jest jedno takie ładniejsze. Tylko oba są niestety uszkodzone, w sensie zdewastowane. Co mnie trochę smuci. W ogóle tu kiedyś tych budynków było więcej, to tak sporo więcej, był cały kompleks.
O.
Tylko niestety już ich nie ma od paru dobrych lat.
Ale miejsce jest ciekawe. Fajnie, że nas tu wybrało.
Chyba.
W końcu coś ciekawego jest.
No. Tylko dziwi mnie, że to miejsce, które teoretycznie znam. Woda.
No dalej chyba nic bardziej ciekawego nie będzie. Ale miejsce klimatem jest fajne.
Jeśli dobrze pamiętam, to coś ciekawego może być tam. W sensie dla kogo co jest znaczeniem ciekawe. Bo tu masz takie jakby zatyki do wentylacji i gazetę starą.
Nie taką starą, bo kolorową.
O, drewno na opół, a to akurat moja sprawka. Ej.
Co?
Gimbal mi zwariował. Nie obracał się przez chwilę za tym miejscem. Okej. Tu jest drewno na opół, ale to akurat moja sprawka, jak mówiłem. Lampa. W plecaku jest, nie?
Ty ją masz w plecaku. Uważaj, bo wody jest pełno.
Tak, wiem, tu jest mnóstwo wody niestety. Tu jest też takie klimatyczne. I masz tu na przykład gwiazdki takie śmieszne. 2011. Tam masz wentylację teoretycznie.
Przeczołgałbym się tam, ale mam białą bluzę.
Nic nie ma. I tu masz zamurowane wejście do czegoś. Tylko nie mam pojęcia do czego. Chociaż to jest...
Jest dziura. Zobacz.
Nie wiem, czy to nie jest po prostu... Nie, to jest druga strona tamtego korytarza po prostu.
Okej. Chodź tu kamerę.
Możesz... To jest też druga strona tam, gdzie szedłeś na początku i stwierdziłeś, że nic tam nie ma.
A, okej.
Ale ma to swój urok, to miejsce.
No.
Tu robiłeś tą sesję z Niko?
Tak.
Ktoś oglądał film.
Jeszcze jak.
Uważaj, bo możesz mieć śliskie buty teraz.
Czasem lód jest i potem przechodzę. Tylko tam jest zalane, jak widzisz.
Da się tam zejść?
Tu masz schody.
Gdzie?
Tu. Robię loda za 50 zł.
O, spoko. Daj mi.
Jest.
O, cholipka.
Co?
O, cholipka.
O, cholipka. Dolisz. Ktoś zablokował numer pewnie.
No.
No i tu masz te ładniejsze graffiti, tylko mówię, zostały zepsute. Ej, to jest nowe, to niebieskie, ale też już zepsute. To niebieskie jest nowe.
No to niestety.
Ptaszek, a te pykanie to strzelnica jest.
Ale dziwny, dziwny jakiś ptaszek.
Nie. Ale zobacz, jakie tu ładne było.
No, idę na dół.
Okej. To tu jest dosyć konkretnie zalane.
No właśnie widzę. Prawie do pierwszego schodka.
No.
Może tu coś aplikacja wychwyci.
Woda ponoć zwiększa ten siłę.
TikTok. No, to siłę porażenia prądem chyba.
Też.
Okej, wychwytuję, wychwytuję.
Pamiętaj, że ma to dosyć słaby zasięg.
Nie aż taki, jak myślisz. Nie, nie ma nic tu. Dobra.
Ja bym ci powiedział, że możemy tam przejść po oponach, bo już tam nieraz przechodziłem do tamtych pomieszczeń.
Wiesz co, ostatnio byłem z
Albo raz.
Pandzią w pewnym miejscu i były kałuże, niby nic trudnego do przeskoczenia. Co zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Ujebałem się cały.
Brawo.
Znaczy, całe spodnie miałem brudne, bo jedną nogą tak chlapłem se. Jest tu dalsza część tego?
Niestety jest dopiero potem drugi budynek.
To chodźmy do niego.
No właśnie taki był plan.
Cześć widzowie!
Tam.
Macham wam przez okno.
Tam jest, siedzi. A, czekaj.
Też pamiętajcie, ten element akurat Randonautiki jest, można powiedzieć, że formą urbexu.
Jak? Tak.
A pamiętajcie, są najważniejsze zasady urbexu. Po pierwsze, nie śmiecimy. Po drugie, nie niszczymy. Po trzecie, zostawiamy po sobie tylko ślady swoich stóp. Po czwarte, zabieramy tylko dobre wspomnienia, zdjęcia, ewentualnie film.
A jeśli widzimy śmieci, a akurat mamy worek, to fajnie byłoby pozbierać.
Warto pozbierać.
My akurat nie mamy worka niestety.
Tak, niestety nie mamy ze sobą worka, też za dużo tego jest. No to ogólnie, jeżeli już chcecie wybrać się na Randonautikę, to polecamy długie spodnie, bo ja na pierwszym odcinku miałem krótkie spodnie.
I strasznie tego żałował.
Żałowałem tego. Bo tak mnie podziabały komary.
I inne stworzenia oraz rośliny.
Tak, pokrzywy.
Oraz najlepiej mieć też długi rękaw. Tylko no dzisiaj jest dosyć strasznie gorąco, więc...
Tu też sprawdzić na placu?
No tu na placu wskazywał punkt.
A.
Mniej więcej.
No to sprawdzimy.
No i tu jest kolejne miejsce na ognisko.
Poczekaj. Kamera na telefon. Bo mi się coś crashuje nagrywanie ekranu.
Ale jest za jasno i widzę czarny ekran na twoim telefonie.
O.
Musiałbyś podjaśnić ekran na maksa.
Jest na maksa.
No to dupa. Widzę twoje odbicie szczerze w tym tylko. Beka.
Nie, nie ma nic.
Lecimy.
Nie śpimy.
Lecimy, nie śpimy. Tak, tak, tak. Ogólnie ze względu... A, może na siebie zrobię. Ogólnie ze względu na to, że planowaliśmy na początku 12 odcinków, pewnie będzie ich w końcu więcej, ale jak na razie było planowanych 12 i po szóstym odcinku, to będzie mniej więcej połowa z tych planowanych, będzie połowa z tych planowanych, będzie Podsumowanie małe.
Tak.
Wszystkich takich najciekawszych rzeczy, jakie nas spotkały.
A, no to ogólnie będą wybrane najciekawsze miejsca pod względem może nie mocy, ale chodzi o odczucia. O.
Odczucia, bo na przykład miejsce, w którym spotkaliśmy ducha, nie było miejscem wybranym przez Randonautikę, tylko sami mieliśmy takie odczucie z Kubą wtedy i stwierdziliśmy, a sprawdźmy to.
Dokładnie. Dokładnie.
Plus słyszeliśmy tą historię z Liną i no, aż mnie dziwi, że tam tego miejsca nie wybrało.
I nie będzie to coś typu, że cała miejscówka będzie, tylko dany moment najciekawszy i będziemy go omawiać.
Dany moment i będzie odnośnik przy nim do filmu, w którym się znajduje.
Dokładnie. Bądź miejsca, które najbardziej nam się podobały. Na razie moim zdaniem to jest najlepsze miejsce.
Tak, jest przyjemne, plus znam je i tam w środku jest kolejne graffiti ładne, tylko też trochę uszkodzone. Ty, pa, beczka tu jest jakaś, tego nie było.
Dwie nawet.
Dwie?
No.
Cholera. Czy ktoś wyrzucił te beczki z góry? Bo tam na górze były beczki.
Puste są w środku. Przynajmniej ta, tamta nie wiem. Nie mam zamiaru jej dotykać.
No, jeżeli to są te, które były u góry, to by się ubrudził na pewno.
No widzę. Tam jakiś smar, olej, coś takiego.
Ej, jeżeli to są te z góry, które tam były wcześniej, to mógł być klej jakiś, wiesz?
No.
Bo to są ludzie, którzy... No nie obijajmy w bawełnę ćpuny. Tu jest ładne graffiti.
Mega jest.
Tylko że jest zadeptane niestety.
Zrobię sobie zdjęcie.
I tu masz numer 2. Nie wiem, co to znaczy.
Dobra. Trzeba uważać.
Tu trzeba uważać bardzo.
Trzeba uważać w takich miejscach i nie robić czegoś takiego jak ja na przykład, bo jakby teraz była dziura i bym dał nogę trochę dalej, byłby problem.
A że idziemy zaraz na piętro, a tam są dziury, które lecą dwa piętra w dół, to no tak ten, no.
Byłby mega problem.
No.
Zdjęcia z naszych wypraw możecie obserwować i na moim, i na Patryka Instagramie.
Linki będą w opisie. O, będę musiał kalibrować Ronina, widzę. Tu jest puszka po farbie w sprayu. I często znajdowałem pełne puszki i potem strzelałem do nich z wiatrówki i fajnie wybuchały. A to jest taka wzmianka.
Anegdotka.
Tak. To są takie małe pomieszczenia.
O, i tamtego rysunku nie pokazuj, bo demonetyzacja.
Tak. Na górze jest więcej takich, ale nie ma nic ciekawego raczej na górze i są same takiego typu rysunki, z tego co pamiętam.
Aż mnie dziwi, że nie wywaliło nam tego na pierwszym odcinku, bo byliśmy w okolicy.
No.
Ale pamiętasz jak nie.
Pentagramy, 3 szóstki.
Jak z Kubą nagrywałem, to mieliśmy coś takiego, że szliśmy na piechotę, tak jak z tobą szedłem przez kamień, na Szarlej, co nie?
No.
I jak byliśmy na kamieniu, to nam znalazło punkt na Szarleju,
Ale mega dziwnie, patrz, podłoga jest tu wygięta jak jakaś sklejka, a to jest cegła.
bo pod niżej był tunel, który widać tam trochę i się zapadł.
No.
Wracając, jak szliśmy z Kubą, to wykryło nam punkt na Szarleju. I jak już byliśmy na punkcie na Szarleju, to potem wykryło nam punkt na kamieniu, gdzie byliśmy dużo wcześniej, więc...
Pora chyba na Instastory, co?
A możesz wrzucić, że nagrywamy.
Żeby mieli co oglądać ludzie.
Dobra, a...
Właśnie z Patrykiem nagrywamy sobie odcinek z Randonautiki i wysłało nas w takie piękne miejsce.
Czekaj. No to są te puszki. Beczki z góry, bo tu były wcześniej dwie beczki.
Czekaj chwilę.
Tu była rozdzielnia. Z kopalni Rozali swoją drogą. Co to?
Chodźmy stąd może.
Co to jest? No.
Ogólnie w tamtym miejscu była głowa chyba małego kota. Nie jestem do końca pewien, bo
Z daleka to wyglądało bardziej jak lalka.
trochę tam to leży. I nie wiem, czy to jest jakiś mały lis albo mały kot. Głowa małego kota bądź lisa.
Ja tu kiedyś znalazłem rozprutego kota wzdłuż mostka i to było...
Nic ciekawego, dlatego nie pokazujemy tego.
W sensie nie chcemy mieć ściągniętego kanału.
To wracamy, co?
Tak, już więcej tu nic nie będzie. A i ta moja teoria, ponieważ na iPhone'ie masz opcję tych punktów kwantowych, a że jest coś takiego jak splątanie kwantowe i mam taką śmiałą teorię, że jeżeli jesteśmy w miejscu, które ma jakąś większą energię, możemy znaleźć też coś, co ma większą energię.
No.
A będąc w jakimś totalnie losowym miejscu, możemy znaleźć gorsze rzeczy. Więc wyszukiwanie stąd może być opłacalne.
Nie chciałbym sobie jakiejś strzykawki wbić.